Oh shit. Snails.
Siemaneczko, witamy na naszym kanale Hodowla ślimaków u Poli i Taty. Dzisiaj chcieliśmy Wam pokazać nasze nowe ślimaki.
Ej, jest to jeden ślimaków.
Tak.
Ci to jeden jest.
Jak tylko jeden? Aha, bo no tak, Pola żartuje oczywiście. Mamy 5 nowych ślimaków. Pola sobie wymyśliła, że będzie dzisiaj żartować na odcinku. Tu mamy nowy wystrój naszego terrarium dla ślimaków. I zrobiła to w całości Pola. Bardzo fajne to terrarium. Prawda? No widzę. Tak, mają tutaj 3 strefy. Jakie to były strefy?
Odpoczynku, jedzenia
Odpoczynku. I gdzie jest to odpoczynku? Tu jest odpoczynku. Jedzenia strefa.
i pakuja.
Tu mamy jedzenia.
I pakuj.
Tak, i parkour, czyli takie wszystkie patyki, kamienie.
Położmy to.
By miały gdzie chodzić. Ten to piękny ślimak jest, o ten tutaj. O ten, co idzie sobie. Bardzo piękny ślimak. Ile ich mamy?
Jeden.
Jednego ślimaka? Nie no, mamy 23 ślimaki.
Jednego.
23. I tu mamy jeszcze o takie ślimaki, które weszły na przykrywkę. O, brakowało mi tego słowa.
Nie piekowało.
Co brakowało? Brakowało mi słowa, bo nie wiedziałem, jak to nazwać. <gasps> Patrz, Pola. A, chyba go nie zauważyła, że tutaj idzie.
Zauważyłam.
<laughs> Tak, jasne. Tutaj nam jeden mały ślimaczek chciał uciec. Ale dobrze, że go zauważyliśmy. I co tu więcej, Pola, powiemy? Jakie mamy plany na naszą hodowlę?
No mów.
Co mówisz, Polu?
Też mów.
Aha, <laughs> no, mówię cały czas. Myślałem, że ty coś powiesz.
Już ostatni odcinek, pa!
Pa! Zostawcie łapkę.
Łapkę i łapkę tu.
No nie, po co łapka w dół? Łapkę w górę, komentarz i suba. Do zobaczenia.